Czołem, kluski z rosołem, dziewiętnastego dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słuchajcie, to ja tak nie to, że, że, że wiem, nie to, że się chcę pastwić nad kimś, chciałbym się dowiedzieć, bo jakoś nie mogę doczytać. No oczywiście mówię o tym, cześć, Slawosz. O pierogach latających chciałem porozmawiać. E, no bo to już napisałem w nagraniu, to znaczy napisałem, powiedziałem już w jednym nagraniu, co myślę na temat małżeństwa i na temat Sławosza. No ale teraz widzę, Slawosz cały czas jest wszędzie i dziwię się, bo normalnie przy tego typu sytuacjach rozmowy z mamą, sąsiadką, wychowawczynią, kolegą z klasy, kolegą z obozu, wychowywał się tu, tu chodził na sport, tam kupował, kupował poziomki, bo bardzo lubił, tu chodził do kółka i narysował rakietę. E, może mi to umknęło, czy wy widzieliście gdzieś w necie jakieś historie o tym całym dzieciństwie, domu, wychowaniu e, naszego Sławosza, no tym wszystko, co... No wiecie jak to jest, no każdemu, nawet nie wiem, czy to będzie morderca, alkoholik, zbrodniarz, yy, skoczek narciarski, czy nie wiem, rzuci oszczepem, nie wiem co zrobi, jeszcze rzeźby wy, wy, wyrzeźbi, no to będą chodzić. T V N zrobi czterdzieści programów o tym, że do tego autobusu jechał i temu panu robił dzień dobry w tym autobusie i on go bardzo lubił, a ta pani mu lody koral sprzedawała na wczasach, jak był w mamie, z mamą z Mielnie i w tym ośrodku go pamięta. Tu nie ma nic. Dla mnie jest to podejrzane. Dla mnie jest to podejrzane, że jakby według mnie unika się, chyba że mi powiecie, że to wszystko jest, gdybyście mi tam mogli coś przerzucić, dla mojej spokojności, bo ja taki niespokojny jestem, mam naturę niespokojną, e, niespokojną i nie lubię po prostu, jak ktoś mnie w H ładuje. E, staram się to ograniczać. Tak więc e, albo mnie ktoś w H ładuje, albo unika mówienia o tym całym zapleczu i tym wszystkim, co się dzieje, żeby, żeby Kurwa, chłopaki, kurwa, po chodniku muszą jechać. Coś niebywałego. E, albo mnie whaładuje, albo po prostu unika, żeby nie było do zweryfikowania, że choć śledzia, że tutaj lody są. Kręciołki. Że kręciołka ktoś nam robi. Loda kręciołka. Pozdrawiam.